Niebo nad Berlinem, stolica III Rzeszy, serce nazistowskiej machiny wojennej, miasto, które Hitler obiecał uczynić niezniszczalnym. Tego dnia coś niemożliwego miało się wydarzyć. Rosjanie nie wierzyli, że Polacy potrafią latać Spitfire'ami, dopóki nie zobaczyli ich przelatujących nad Berlinem. Sowieci, Brytyjczycy, nawet sami Niemcy, wszyscy uważali polskich pilotów za desperatów, za romantyków wojujących pod obcymi flagami. Ale historia miała udowodnić coś zupełnie innego. 32 Spitfire'y wystartowały o świcie z bazy RAF Northolt pod Londynem. Na ich kadłubach widniały biało-czerwone szachownice, znak 303 i 308 dywizjonów myśliwskich. W kokpitach siedziały duchy września 1939 roku. Ludzie, którzy stracili wszystko. Ojczyznę, rodziny, przyszłość. Porucznik Jan Donald Zumbach zapiął maskę tlenową. Jego dłonie, pokryte bliznami po poparzeniach, drżały lekko. Nie ze strachu, z emocji. Obok niego major Witold Urbanowicz sprawdzał przyrządy z chirurgiczną precyzją. Za nimi szereg młodych twarzy naznaczonych wojną. Każdy z nich pamiętał Warszawę w płomieniach. Każdy słyszał krzyki cywilów pod bombami Luftwaffe. Każdy nosił w sercu żądzę zemsty i pragnienie sprawiedliwości. Misja brzmiała prosto. Eskortować bombowce Lancaster nad Berlin, zniszczyć fabryki Focke-Wulfa, wrócić żywym. Ale dla Polaków to było coś więcej. To była odpowiedź na 5 lat upokorzenia. Dowód, że Polska jeszcze nie zginęła. Dowód, że naród bez państwa może walczyć jak lwy. Silniki Merlin zawyły głośno, przeszywając poranny spokój. Śmigła zaczęły wirować coraz szybciej, aż stały się niewidzialnym kręgiem mocy. Pierwszy Spitfire oderwał się od pasa startowego, potem drugi, trzeci, czwarty. Formacja zyskiwała wysokość metr po metrze, kierując się na wschód, w stronę serca bestii. Radiostacja trzeszczała nerwowo. Głos dowódcy brytyjskiego był spokojny, niemal znudzony, jak zawsze. Dla niego to była kolejna misja w długiej wojnie. Dla Polaków dzień sądu ostatecznego. Berlin czekał w oddali, nieświadomy tego, co nadlatuje. Niemcy nie wiedzieli, że nadchodzi burza, burza w biało-czerwonych barwach, burza zemsty i honoru. Nad Morzem Północnym chmury zaczęły się rozstępować. Słońce oświetliło błyszczące kadłuby myśliwców. Historia zapisze ten dzień w złotych literach. Ale najpierw musieli przeżyć następne 4 godziny. Wrzesień 1939 nie był tylko końcem kampanii.
Był apokalipsą cywilizacji. Gdy ostatnie polskie formacje kapitulowały, gdy czołgi Wehrmachtu wjeżdżały do Warszawy triumfalnie, a sowieckie dywizje zajmowały wschód jak szarańcza, tysiące polskich lotników stanęło przed dramatycznym wyborem. Niewola lub ucieczna, śmiertelnie niebezpieczna ucieczka. Witold Urbanowicz, as myśliwski z 20 potwierdzonymi zwycięstwami nad Niemcami, przekroczył granicę rumuńską o świcie 18 września. W kieszeni munduru miał tylko dokumenty, kilka banknotów i pogniecione zdjęcie matki. To wszystko, co zostało z jego dawnego życia. Jan Zumbach uciekł przez Węgry, podróżując w pociągach towarowych pełnych węgla, ukrywając się w cuchnących stodołach, żywiąc się resztkami. Stanisław Skalski, przyszła żywa legenda RAF, przedarł się przez Jugosławię i Włochy, często krocząc nocami. Byli setki takich historii, każda inna, każda dramatyczna. Piloci przekupywali strażników granicznych ostatnimi złotymi zegarkami. Przechodzili przez góry w środku nocy, w cienkich mundurach, mrożąc się. Fałszowali dokumenty w podrzędnych hotelach, spali w lasach. Jedli to, co dała ziemia. Francja przyjęła ich z rezerwą. Brytyjczycy z jawnym niedowierzaniem. Polscy piloci? Po co nam desperaci bez samolotów? Słyszeli w sztabach RAF. Nikt nie chciał dawać im szansy. Nikt nie wierzył, że ludzie, którzy przegrali wojnę w 18 dni, mogą być wartościowi. Ale Polacy byli uparci jak diabli. Uczyli się angielskiego po nocach, czytając podarte gazety. Ćwiczyli na symulatorach do granic wytrzymałości. Dowodzili swojej wartości każdego dnia, każdą godziną. Stopniowo, powoli zaczęto ich zauważać. Latem 1944 roku, gdy Luftwaffe rozpoczęła bitwę o Anglię, gdy niemieckie bombowce spadały na Londyn jak grad, gdy RAF brakowało pilotów, Polacy dostali swoją szansę i wykorzystali ją perfekcyjnie. 303. Dywizjon myśliwski został sformowany 2 sierpnia 1940. Za jego sterami zasiedli ci, którzy przeżyli Eksodus, ci, którzy przeszli przez piekło września, ci, którzy mieli rachunki do wyrównania z Luftwaffe. Northolt, sierpień 1940 roku. Baza RAF na przedmieściach Londynu tonęła w chaosie bitwy o Anglię. Codziennie setki niemieckich samolotów przekraczały kanał La Manche. Codziennie brytyjscy piloci startowali, wiedząc, że wielu nie wróci. Straty rosły lawinowo. RAF potrzebował cudu. Wtedy pojawili się Polacy. 303. Dywizjon myśliwski stał się legendą, zanim jeszcze wykonał pierwszy patrol bojowy. Brytyjscy dowódcy podchodzili do nich ze sceptycyzmem graniczącym z pogardą. Uchodźcy grający w wojnę, szeptano w kantynach. Niech się uczą angielskiego, zanim wsiądą do Spitfire'a, ironizowali instruktorzy. Ale coś było w tych Polakach innego. Coś, czego Brytyjczycy jeszcze nie rozumieli. To nie była dla nich praca. To była obsesja, zemsta, święta misja.
Jan Zumbach, przezwany Donald za nieustający uśmiech mimo tragedii, latał tak agresywnie, że przerażał własnych instruktorów. Witold Urbanowicz wykonywał manewry, które wydawały się łamać prawa fizyki. Stanisław Skalski miał nienaturalny talent do przewidywania ruchów wroga. Wszyscy mieli to samo spojrzenie. Zimne, zdeterminowane, głodne. 1 września 1944 roku, dokładnie rok po inwazji na Polskę, 303 Dywizjon otrzymał pozwolenie na operacje bojowe. Dowódca RAF dał im szansę z rezygnacją, nie wierząc w sukces. Potrzebowali 24 godzin, by udowodnić, że się mylił. 31 sierpnia, podczas pierwszego patrolu, Polacy zestrzelili 6 niemieckich samolotów bez strat własnych. Brytyjczycy patrzyli oszołomieni. To nie mogła być prawda. Ale była. W ciągu następnego miesiąca 303 Dywizjon stał się najskuteczniejszą jednostką myśliwską w całym RAF. Zestrzelili 126 niemieckich samolotów. Liczba, która przewyższała wszystkie brytyjskie dywizjony. Niemcy zaczęli unikać sektorów, gdzie operowali polscy diabły. Oni latają jak szaleńcy, meldował pilot Luftwaffe po przeżytym spotkaniu. Nie ma w nich strachu, tylko wściekłość. Churchill osobiście przyjechał do Northolt. Uścisnął dłoń każdego polskiego pilota. Nigdy w historii ludzkości tak wielu nie zawdzięczało tak wiele tak niewielu, powiedział później, ale wiedział, że szczególnie dużo zawdzięcza Polakom. Legenda narodziła się we krwi i ogniu. Teraz trzeba było ją podtrzymać. Spitfire Mark II nie był tylko samolotem, był symbolem, dziełem sztuki inżynieryjnej, które łączyło elegancję z brutalną mocą. Gdy polscy piloci po raz pierwszy ujrzeli te maszyny na płycie lotniska, poczuli dreszcz. Kadłub z aluminium, lśniący w słońcu jak srebrny miecz. Skrzydła eliptyczne, zaprojektowane z matematyczną precyzją przez Reginald Josepha Mitchella, genialnego konstruktora, który umarł, zanim zobaczył swoje dzieło w akcji. Silnik Rolls-Royce Merlin 61, rozwijający 1565 koni mechanicznych, wystarczających, by osiągnąć prędkość 656 km na godzinę. Witold Urbanowicz po raz pierwszy usiadł w kokpicie Spitfire'a Mark II zimnego poranka 1943 roku. Włączył silnik i poczuł wibrację całego ciała. Moc. Czystą, nieskażoną moc. To nie samolot, powiedział później. To rozszerzenie twojej woli. Polscy piloci dostosowali Spitfire'y do własnych potrzeb. Dodawali dodatkowe lustra wsteczne, malowali kokpity na czarno, by zredukować odblaski, modyfikowali celowniki. Każdy samolot stał się personalnym narzędziem zemsty. Na kadłubach malowali biało-czerwone szachownice, symbole, które miały terroryzować Niemców. I działało.
Luftwaffe zaczęła prowadzić specjalne szkolenia, jak unikać polskich myśliwców. Instrukcja była prosta. Uciekaj szybko, nie próbuj walczyć. Ale Spitfire miał swoje wady. Zasięg był ograniczony, tylko 756 kilometrów. Oznaczało to, że lot do Berlina i z powrotem był na granicy możliwości. Polacy będą musieli lecieć bez rezerw paliwa. Każda sekunda walki będzie kosztować litry paliwa. Każdy błąd oznacza śmierć. Uzbrojenie składało się z dwóch działek 20 mm i czterech karabinów maszynowych 303, wystarczająco by rozerwać Messerschmitta Me-109 na kawałki w 2 sekundach. Polacy ćwiczyli strzelanie do wycieńczenia. Byli najlepszymi strzelcami w RAF. Mechanicy mówili, że Spitfire'y 303 dywizjonu były inne. Latały głośniej, ostrzej, jakby same czuły żądzę walki swoich pilotów. Może to była prawda. Może metal i duch mogły się połączyć. Te maszyny miały zanieść Polaków nad Berlin. Miały pokazać światu, że naród bez kraju może mieć najlepszych wojowników, że honor nie potrzebuje granic na mapie. Spitfire'y były gotowe. Piloci byli gotowi. Pozostało tylko jedno – wyznaczyć datę misji. Marzec 1944. Sala odpraw w Northolt była wypełniona gęstym dymem papierosów. Na ścianach wisiały mapy Europy pokryte czerwonymi liniami, trasami wcześniejszych misji, ale dzisiaj na stole leżała mapa nowa, większa, prowadząca głębiej. Berlin. Panowie, zaczął major Urbanowicz po polsku, wiedząc, że brytyjscy oficerowie nie rozumieją. To, co zaproponuję, brzmi jak szaleństwo. Ale czy to nie my specjalizujemy się w szaleństwach? Plan był prosty w teorii, samobójczy w praktyce. Eskortować bombowce Lancaster w najgłębszy nalot na Trzecią Rzeszę. Przelecieć nad okupowaną Europą. Przetrwać chmary Messerschmittów broniących Berlina. Wrócić z pustymi zbiornikami paliwa. Brytyjskie dowództwo RAF początkowo odrzuciło pomysł. Zbyt ryzykowne. Zbyt mało szans powodzenia. Ale Polacy nie przyjmowali odmowy. Urbanowicz spotkał się osobiście z Air Marshal Hugh Dowdingiem. Przekonywał, błagał, argumentował. W końcu uzyskał zgodę. Z zastrzeżeniem. Misja musi być całkowicie dobrowolna. Żaden pilot nie może być zmuszony. Każdy musi podpisać dokument świadomości ryzyka. Urbanowicz wrócił do dywizjonu z dokumentem. Zebrał wszystkich pilotów w hangarze. Nikt nie siedział. Wszyscy stali, napięci jak struny. Kto chce lecieć nad Berlin? Zapytał po prostu. Wszystkie ręce poszły w górę, bez wahania, bez słowa. Przygotowania trwały miesiąc. Każdy szczegół był analizowany, każda zmienna kalkulowana. Piloci latali symulacyjne misje nad Morzem Północnym, ucząc się oszczędzać paliwo. Mechanicy modyfikowali Spitfire'y, usuwając wszystko co zbędne, każdy gram wagi, który można było zredukować. Jan Zumbach spędzał noce nad mapami, zaznaczając punkty orientacyjne. Stanisław Skalski trenował młodych pilotów w taktyce walki na dużych wysokościach. Wszyscy wiedzieli, błąd kosztuje życie.
Nie ma miejsca na pomyłki. Bezpieczeństwo operacyjne było kluczowe. Niemcy mieli szpiegów wszędzie. Jeden przeciek i Luftwaffe przygotuje pułapkę. Dlatego nawet mechanicy nie znali pełnego planu. Tylko piloci wiedzieli. I nikomu nie powiedzieli. 17 kwietnia nadszedł rozkaz. Operacja zaplanowana na 20 kwietnia. Świt. Pogoda sprzyjająca. Piloci nie spali tej nocy. Pisali listy do rodzin, których nie zobaczą od lat. Modlili się, sprawdzali sprzęt po raz setny. O świcie mieli zmierzyć się z historią. Berlin czekał. Świt 20 kwietnia był chłodny i wilgotny. Mgła ścielła się nad Northolt jak całun. Polscy piloci zaczęli zbierać się przy swoich Spitfire'ach o 4 rano. Nikt nie mówił. Cisza była gęsta, nasycona napięciem. Jan Zumbach zapalił ostatniego papierosa. Jego Spitfire Mark II, oznaczony literami RFD, lśnił w bladym świetle latarni hangarowych. Mechanik, młody Anglik nazwiskiem Cooper, klepnął go po ramieniu. Dobrej polowania, Skip. Zumbach uśmiechnął się, ale w oczach miał stal. Witold Urbanowicz chodził wzdłuż szeregu samolotów, sprawdzając każdego pilota. Pamiętajcie, formacja ścisła do celu. Nad Berlinem rozpraszamy się tylko na mój rozkaz. Paliwa starczy dokładnie na powrót, jeśli nie będziemy się bawić w psie walki. Zrozumiano? Tak jest, majorze, odpowiedziały głosy. Stanisław Skalski sprawdzał po raz ostatni mapę przymocowaną do kolana. Trasa wiodła przez Morze Północne, potem nad Holandię, Brandenburg, wprost do Berlina. 1200 kilometrów w jedną stronę. 4 godziny lotu, zero marginesu błędu. O 4:30 rozległ się gwizd, sygnał do startu. Piloci wsiedli do kokpitów, pasy bezpieczeństwa zapięte, maski tlenowe założone, radiostacje włączone, przyrządy sprawdzone. Serce każdego z nich biło jak młot. Urbanowicz włączył silnik jako pierwszy. Merlin zakaszlał, zakręcił śmigłem, potem zawył potężnie. Jeden po drugim 32 silniki ożyły. Hałas był ogłuszający. Ziemia drżała. Pierwsza para Spitfire'ów ruszyła na pas startowy. Światła pozycyjne mrugały w mroku. Silniki na pełnych obrotach. Hamulce zwolnione. Start. Samoloty przyspieszyły gwałtownie, pędziły po betonowym pasie coraz szybciej. 100 km na godzinę. 150. 200. Koła oderwały się od ziemi. Spitfire wzbijał się ku niebu. Drugi, trzeci, czwarty. Cała formacja w powietrzu w ciągu 6 minut. Słońce zaczęło wstawać za horyzontem, malując niebo w odcienie krwistej czerwieni. Zły znak, pomyślał Zumbach. Ale za późno na przesądy.
Formacja wzniosła się na wysokość 6000 metrów. Powietrze było rzadkie, mróz przeszywający. Piloci oddychali przez maski tlenowe, każdy oddech był trudem, ale nikt nie narzekał. Radiostacja zakrzyczała. Green Leader to Green Squadron, kurs 095. Utrzymujemy prędkość 480, over. Green 2, Roger. Green 3, Roger. Jeden po drugim piloci potwierdzali. Byli w drodze. Punkt niemożliwego powrotu minięty. Pod nimi Morze Północne rozciągało się jak ciemne lustro. Gdzieś tam, setki kilometrów przed nimi, czekał Berlin. Godzina 06:15. Formacja była nad Holandią. Pod nimi zielone pola, kanały błyszczące w słońcu, małe wioski, okupowana Europa. Każdy kilometr kwadratowy kontrolowany przez Wehrmacht. Stacje radarowe Luftwaffe już wykryły formację. W Berlinie, w bunkrze Oberkommando der Luftwaffe, generał Adolf Galland przyglądał się mapie ze zmarszczonymi brwiami. Brytyjskie bombowce z eskorta myśliwców, kurs na Berlin. Alarmować wszystkie jednostki myśliwskie. Reichsverteidigung aktywna. Reichsverteidigung, obrona Rzeszy, system najpotężniejszy w świecie. Ponad 1000 myśliwców Messerschmitt Me-109 i Focke-Wulf FW-190 rozlokowanych wokół Berlina. Działa przeciwlotnicze co 50 metrów, reflektory, balony zaporowe. Berlin był fortecą, ale Polacy lecieli dalej. O 06:47 radio zakrzyczało ostrzeżeniem: Bandits, bandits, 3 o'clock high. Zumbach spojrzał w prawo i zobaczył je. Czarne kropki na tle nieba. Messerschmitty, 8, może 10. Zbliżały się szybko. Green Squadron, break right, engage, rozkazał Urbanowicz. Formacja rozprysła się natychmiast. Spitfire'y weszły w ostry zakręt, silniki wyły. G-force przyciskał pilotów do foteli. Krew odpływała od mózgów. Wzrok ciemniał na chwilę. Pierwszy Messerschmitt otworzył ogień. Pociski smugowce przecięły przestrzeń, mijając Spitfire'a Skalskiego o metry. Skalski skontrował natychmiast, wcisnął spust. Działka 20 mm zagrzmiała. Pociski trafiły Messerschmitta w silnik. Dym, płomienie. Niemiecki pilot katapultował się. Pierwszy, krzyknął Skalski przez radio. Green 3, jeden zestrzelony. Ale nie było czasu na świętowanie. Pozostałe Messerschmitty atakowały z każdej strony. Niebo zamieniło się w wirujący chaos. Ślady smugowe przecinały przestrzeń we wszystkich kierunkach. Huk silników, gwizd pocisków, krzyki przez radio. Zumbach był w pogoni za Focke-Wulfem. Niemiec nurkował desperacko, próbując uciec. Ale Spitfire był szybszy. Zumbach wyrównał, wycelował, wystrzelił. Krótki, zwarty salwa. Focke-Wulf eksplodował w kulę ognia. Donald ma drugiego. Wrzasnął przez radio. Walka trwała 5 minut. 5 minut intensywności, której żaden ludzki umysł nie powinien wytrzymać. Gdy ostatnie niemieckie samoloty uciekły lub płonęły, Polacy wykonali reorganizację.
Green Squadron, raportować, rozkazał Urbanowicz. Green 2, OK. Green 3, OK. Jeden po drugim piloci potwierdzali. Wszyscy żywi. Trzy Spitfire'y uszkodzone, ale latały. Siedem niemieckich myśliwców zestrzelonych. Ale to był tylko pierwszy kontakt. Berlin był jeszcze daleko. Kurs utrzymać, lecimy dalej, powiedział Urbanowicz spokojnie. Formacja odbudowała szyku i leciała dalej, na wschód, w stronę serca bestii. Godzina 07:32. Na horyzoncie ukazała się ciemna smuga dymu. Berlin. Miasto, które miało trwać 1000 lat. Stolica imperium zbudowanego na krwi. Polscy piloci poczuli dreszcz. To była chwila, na którą czekali od 5 lat. Od września 1939. Od Warszawy w płomieniach. Pod nimi rozciągało się miasto gigantyczne, przerażające. Widzieli Unter den Linden, Brandenburg Gate, Reichstag, fabryki zbrojeniowe, dzielnice mieszkaniowe. Wszystko spowite dymem z tysięcy kominów. I wszędzie obronę. Niebo nad Berlinem było czarne od eksplozji. Artyleria przeciwlotnicza Flak strzelała bez przerwy. Czarne chmury z shrapnela wybuchały co sekundę. Każda mogła rozerwać Spitfire'a na kawałki. Christ! Krzyknął młody pilot przez radio. Nie można przez to przelecieć. Cisza w eterze, warknął Urbanowicz. Trzymać formację. Idziemy niżej. Spitfire'y weszły w nurkowanie. 6000 metrów. 5, 4. Prędkość rosła. 550 km na godzinę. 600. 650. Kadłuby wirowały. Skrzydła drżały. Nagle bombowce Lancaster. 30 ciężkich maszyn brytyjskich obładowanych bombami. Leciały w szyku bojowym wprost na fabryki Focke-Wulfa w Berlinie Tempelhof. Green Squadron, wykonujemy eskortę. Osłaniamy bombowce do zrzutu, potem wychodzimy. Urbanowicz mówił spokojnie, jakby to była rutynowa misja. Wtedy wybuchło piekło. Z każdej strony nadleciały niemieckie myśliwce. Dziesiątki, Messerschmitty, Focke-Wulfy, nawet ciężkie myśliwce Junkers Ju-88. Cała Luftwaffe rzuciła się na formację. Spitfire'y rozprysły się natychmiast. Każdy pilot walczył o przetrwanie. Niebo zamieniło się w katakombę śmierci. Ślady smugowe tworzyły pajęczynę. Płonące samoloty spadały jak meteory. Jan Zumbach znalazł się twarzą w twarz z Messerschmittem Me-109. Obaj piloci strzelali jednocześnie. Pociski minęły się o centymetry. Zumbach wykonał beczkę, wyszedł na grzbiet, zanurkował. Messerschmitt próbował śledzić. Nie zdążył. Zumbach obrócił się błyskawicznie i otworzył ogień. Serią długą, niszczycielską. Messerschmitt rozpadł się w powietrzu.
Skalski walczył z dwoma Focke-Wulfami jednocześnie. Wykonywał manewry, których uczono, że są niemożliwe. Immelmann Turn, Split S, Hammerhead. Niemcy nie nadążali. Jeden po drugim spadali. Urbanowicz osłaniał uszkodzonego Lancastera. Niemiecki myśliwiec próbował dobić bombowiec. Urbanowicz wszedł między nich. Strzelał z odległości 20 metrów. Niemiec eksplodował. Zrzut bomb, zrzut bomb! Krzyknął pilot Lancastera. Bomby spadły. Tysiące ton materiałów wybuchowych. Fabryki Focke-Wulfa znikały w gigantycznych eksplozjach. Ziemia drżała. Grzyby dymu sięgały kilometr. Misja wykonana, wycofujemy się, rozkazał Urbanowicz. Ale wyjście z Berlina było trudniejsze niż wejście. Godzina 08:15. Polskie Spitfire'y odwróciły się i leciały na zachód pełną prędkością, ale Luftwaffe nie odpuszczała. Niemieckie myśliwce ścigały ich jak wściekłe psy. W kokpitach wskazówki paliwa powoli, nieubłaganie zbliżały się do zera. Każda sekunda walki kosztowała litry benzyny. Każdy manewr, każde przyspieszenie. Zumbach spojrzał na swój wskaźnik. 1/4 zbiornika. Do domu było jeszcze 800 kilometrów. To nie wystarczy. Nie miało wystarczyć. Green Leader, Green 2. Zgłosił się przez radio. Paliwo krytyczne. Mogę nie dolecieć. Wszyscy mamy paliwo krytyczne, Donald, odpowiedział Urbanowicz. Dlatego lecimy prosto. Bez zakrętów, bez walki. Jeśli ktoś nas gonić, ignorujemy. Rozumiesz? Zrozumiałem, Skip. Ale Niemcy nie dawali ignorować. Nad Brandenburgią dwie pary Focke-Wulfów zablokowały drogę. Polacy musieli walczyć. Skalski i młody pilot Kowalski przyjęli wyzwanie. Pozostali lecieli dalej. Dwa Spitfire'y przeciwko czterem Focke-Wulfom. Szanse żadne. Skalski wykonał manewr, który wszedł później do podręczników. Thunder Climb, pełen gaz, pionowe wznoszenie. Focke-Wulfy próbowały śledzić. Tracili prędkość. Skalski na szczycie manewru obrócił się, zanurkował, strzelał z góry. Jeden Focke-Wulf spadł natychmiast. Kowalski walczył z dwoma pozostałymi. Był młody, zaledwie 22 lata, ale walczył jak lew. Wykonywał beczkę za beczką. Niemcy tracili orientację. Kowalski wystrzelił. Drugi Focke-Wulf płonął, ale trzeci trafił Kowalskiego w silnik. Dym. Merlin kasłał, tracił moc. Kowalski próbował utrzymać wysokość. Nie mógł. Mayday, mayday, Green 7 going down, krzyczał przez radio. Skacz, Kowalski, opuść samolot, wrzasnął Skalski. Kowalski katapultował się na wysokości 2000 metrów. Spadochron otworzył się. Młody pilot znikał w niemieckiej ziemi. Był pierwszym, który nie wrócił. Pozostała formacja leciała dalej. Nad Holandią wskazówki paliwa dotykały czerwonej strefy.
Piloci wyłączali wszystko, co zużywało energię. Radiostacje, ogrzewanie. Latali w kompletnej ciszy. Morze Północne. Jeszcze 200 kilometrów. Silniki kaszlały. Pierwsze oznaki wyczerpania paliwa. Jeśli spadam w morze, to przynajmniej widziałem Berlin płonący, pomyślał Zumbach. O 09:47 pokazał się brzeg Anglii. Białe klify Dover, piękniejsze niż cokolwiek na świecie. Green Squadron, lądujemy natychmiast. Gdzie się da, rozkazał Urbanowicz. Spitfire'y spadały na najbliższe lotniska jak zmęczone ptaki. Niektóre lądowały z silnikami już gasnącymi. Jeden Spitfire zatrzymał się metr przed końcem pasa. Pilot zemdlał z wyczerpania, ale wrócili. 31 z 32. Nad Berlinem byli i Berlin to zapamiętał. Wieczór 20 kwietnia 1944. Northolt tonęło w ciszy. Polscy piloci siedzieli w kantynie, zbyt zmęczeni, by mówić, zbyt przytłoczeni, by świętować. Jeden pusty stół, dla Kowalskiego. Nikt przy nim nie siadł. Witold Urbanowicz stał przy oknie, patrząc w ciemność. W ręku trzymał szklankę whisky, nietkniętą. Myślał o Warszawie, o rodzinie, której nie widział 5 lat, o młodym pilocie, który dziś nie wrócił. Czy było warto? Zapytał cicho Zumbach, stojąc obok. Urbanowicz milczał długą chwilę. Potem powiedział: Rosjanie nie wierzyli, że Polacy potrafią latać Spitfire'ami, dopóki nie zobaczyli ich przelatujących nad Berlinem. Dziś uwierzyli. Cały świat uwierzył. Raporty dotarły do Londynu o północy. Churchill osobiście czytał meldunki. 7 niemieckich myśliwców zestrzelonych, 12 uszkodzonych, fabryki Focke-Wulfa zniszczone, polskie straty, jeden pilot. Remarkable, powiedział premier. Simply remarkable. I w Moskwie Stalin otrzymał raport od sowieckich obserwatorów. Czytał w milczeniu, nie komentował, ale coś w jego spojrzeniu zmieniło się. Polacy nie byli już uchodźcami grającymi w wojnę. Byli wojownikami. W Berlinie, w bunkrze Reichskanzlei, Hitler wpadł w furię. Polskie myśliwce nad Berlinem to niemożliwe, ale było możliwe. I Niemcy to wiedzieli. Morale Luftwaffe spadało. Jeśli Polacy mogli dolecieć do Berlina, kto jeszcze mógł? 303. Dywizjon myśliwski zakończył wojnę z najwyższą liczbą zwycięstw spośród wszystkich alianckich jednostek myśliwskich. 126 zestrzelonych samolotów podczas bitwy o Anglię. Setki misji nad okupowaną Europą. Dziesiątki nalotów na Berlin. Ale gdy wojna się skończyła, Polacy nie mogli wrócić do domu. Polska była za żelazną kurtyną. Sowieci rządzili Warszawą. Piloci, którzy walczyli za wolność świata, nie mieli własnej wolności.
Wielu zostało w Anglii. Pracowali jako taksówkarze, mechanicy, kelnerzy. Zapomniani bohaterowie. Jan Zumbach wyjechał do Afryki, latał jako najemnik. Zmarł w nędzy w Genewie. Witold Urbanowicz wrócił do Polski w latach 70. Żył cicho, zapomniany przez komunistyczny rząd. Stanisław Skalski przeżył wojnę, ale w 1948 aresztowało go NKVD pod fałszywym zarzutem szpiegostwa. Spędził 7 lat w więzieniu komunistycznym. As myśliwski, który zestrzelił 21 samolotów, torturowany przez towarzyszy. Historia prawie ich zapomniała. Prawie. Ale w Northolt, w Muzeum RAF, wisi fotografia. 32 młodych mężczyzn stojących przed Spitfire'ami. Napis głosi: 303 Dywizjon Myśliwski. Polscy Orlowie. Bitwa o Anglię. 1940-1945. Pod spodem, mniejszymi literami: nigdy tak wielu nie zawdzięczało tak wiele tak niewielu. Rosjanie nie wierzyli, ale zobaczyli. Cały świat zobaczył. I historia zapamiętała. Polska jeszcze nie zginęła.